Dlaczego toksyczni ludzie bardzo często próbują narzucić nam swoje zdanie? Po pierwsze, kontrola i dominacja. Takie osoby często dążą do kontrolowania innych i uzyskiwania władzy nad nimi. Narzucanie swojego zdania jest jednym z narzędzi, które pozwalają im utrzymać kontrolę nad sytuacją i decyzjami. Po drugie, brak empatii. Takie osoby często mają ograniczoną empatię i zdolność do zrozumienia perspektywy innych osób. Dlatego mogą uważać swoje zdanie za jedyne i słuszne i niezmiennie próbować narzucić je innym, nie biorąc pod uwagę ich potrzeb czy poglądów. Po trzecie, zazdrość i rywalizacja. Toksyczne osoby mogą być zazdrosne o sukcesy innych i próbować narzucić swoje zdanie, aby podkreślić swoją dominację i wyższość. Rywalizacja jest dla nich ważniejsza niż współpraca czy dialog. Po czwarte, poczucie własnej wartości. Osoby bez duszy często mają niskie poczucie własnej wartości i próbują podnieść swoje ego poprzez narzucanie swojego zdania innym. Uważają, że ich zdanie jest ważniejsze, ba, najważniejsze i bardziej wartościowe niż zdanie innych osób. Po piąte, brak otwartości na różnorodność. Toksyczne osoby często mają trudności z akceptacją innych punktów widzenia i są zamknięte na różnorodność. Dlatego starają się narzucić swoje zdanie, aby uniknąć konfrontacji z innymi perspektywami czy poglądami. Po szóste, kontrola nad sytuacją. Takie osoby często boją się utraty kontroli nad sytuacją i decyzjami. Narzucanie swojego zdania może być dla nich sposobem na utrzymanie poczucia bezpieczeństwa i przewagi.